Czy zdarzyło Wam się kiedyś, kompilując program, nie otrzymać żadnego wyniku? Być może stworzyliście w kodzie pętlę nieskończoną. Jest to często wynik drobnej pomyłki, który uniemożliwia działanie kodu, nawet jeżeli cała reszta jest poprawna. Skupiamy się uparcie na wdrażaniu wymyślonego przez nas rozwiązania i czego byśmy nie zrobili, drobny błąd zawsze będzie niszczył resztę kodu. Tak samo jest we wszystkich sytuacjach w życiu. Ciężko samodzielnie znaleźć taki błąd i poradzić sobie z jego rozwiązaniem.
My sami doświadczamy podobnych problemów. Informacje dostępne w internecie często są niekompletne, napisane zbyt trudnym językiem bądź nierzetelne, a kursy stworzone dla początkujących są płatne. Może to zniechęcać i zdecydowanie utrudniać naukę. Między innymi z tych powodów do matury rozszerzonej z informatyki przystępuje jedynie około 1% ze wszystkich zdających. Jej średni wynik w 2023 roku wynosił jedynie 45%. Sama informatyka znajduje się natomiast na pozycji trzeciej od dołu w rankingu zdawalności matur.
Dlatego powstał projekt Return Help. Naszym celem było dotrzeć do jak największej ilości ludzi, nie tylko młodych, i zachęcić ich do nauki informatyki i programowania. Sami stworzyliśmy naszą stronę internetową, na której stopniowo umieszczaliśmy proste do zrozumienia materiały sprawdzone przez ekspertów dotyczące podstawowych algorytmów w języku C++. Na naszej witrynie znalazło się również miejsce dla kursu podstaw Accessa i Excela.
Kluczowym elementem na naszej stronie stało się forum wzajemnej pomocy. Dążyliśmy do tego, aby zachęcić bardziej doświadczonych programistów do dzielenia się swoją wiedzą. Chcieliśmy stworzyć społeczność, gdzie każdy będzie mógł poprosić o pomoc czy zadać nurtujące go pytanie.
Podczas realizacji projektu udało nam się wykroczyć poza planowane przez nas działania i z pomocą naszych partnerów zorganizowaliśmy warsztaty dla klas z rozszerzoną informatyką w naszej szkole. Przeprowadziliśmy również konkurs na najaktywniejszego użytkownika forum z atrakcyjnymi nagrodami, aby zachęcić ludzi do zapoznania się z naszą stroną.
Z naszej witryny skorzystało już prawie 2000 osób. Mamy ogromną nadzieję, że nasza inicjatywa będzie źródłem wiedzy i motywacji do nauki również w przyszłości. Planujemy dalej rozwijać naszą działalność poprzez dodanie do biblioteki algorytmów treści w innych językach programowania oraz bardziej zaawansowanych materiałów czy tworzenie filmików instruktażowych z rozwiązywania zadań.
Liczymy, że nasz projekt był dla wielu inspiracją do rozpoczęcia nauki programowania i skarbnicą wiedzy. Jak to bowiem powiedział kiedyś Harold Abelson, programy muszą być pisane dla ludzi, a tylko przy okazji dla maszyn, które je wykonają.